Cześć, witajcie w kolejnym raporcie z budowy. Miałem krótką przerwę w relacjonowaniu Wam bieżących postępów na naszej budowie. Jednak cały czas prace posuwały się do przodu. Jak widzicie, drenaż mamy zakończony. Do studzienek zbiorczych zostały podłączone rury odprowadzające. Ta druga studzienka to studzienka, która odprowadza wodę, będzie odprowadzała wodę z deszczówki. Drenaż został również też częściowo obsypany żwirem, żeby wygodniej było chodzić wokół budynku. Jak widzicie, rozpoczęliśmy również prace związane z termoizolacją. Wykorzystuję sobie tutaj styrodur. Kleję go na klej w piance. Tak jak możecie zobaczyć. Tak to wygląda w tej chwili. To jest zaledwie efekt kilku godzin pracy, ponieważ no, pogoda nie pozwalała się rozpędzić. Na razie zacząłem w tym miejscu, ponieważ jak widzicie tutaj jest częściowo rozpoczęta ścianka oporowa, to o której już nieraz wspominałem. Chcę ją jak najprędzej dokończyć, wykonać zbrojenie rdzeni i zaszalować i wylać schody, więc dlatego tutaj głównie na razie się skupiam, ale pokażę Wam coś fajnego. No jak zapewne wiecie, jest to maszynka do cięcia styropianu. Wszyscy, znaczy tak wszyscy, bardzo dużo osób pokazuje, jak takie maszynki wykonuje własnoręcznie. No ja też chciałem spróbować swoich sił i, i wykonać swoją. Taka prosta konstrukcja, tutaj drut napinany takim prętem gwintowanym. Taki jest efekt cięcia. Dość prosto tnie. Zasilana transformatorem, napięcie jakie dają dwadzieścia osiem woltów w tym wypadku do cięcia styroduru. Sprawuje się bardzo dobrze. Mam nadzieję, że styropian też. Na pewno będzie jeszcze szybciej cięło styropian niż styrodur. Pokażę Wam może jak tnie. No taki w sumie odpad, no ale będzie można zobaczyć jak, jak działa maszynka.
Właściwie pod swoim ciężarem rama opada i następuje cięcie. Gładkie, równe, bez, bez żadnych śmieci, to najważniejsze. Następny film, jaki ukaże się na moim kanale, będzie to relacja z wykonywania szalunków schodów żelbetowych w naszej piwnicy. No a tym samym będzie to, tak uważam, najlepszy poradnik, jaki możecie znaleźć na ten temat w internecie. Także już zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. A teraz to już koniec raportu z budowy. Pozdrawiam i do zobaczenia. A teraz zapraszam Was do komentowania, lajkowania i oczywiście subskrypcji kanału. Zapraszam także do obejrzenia pozostałych moich filmów. Pozdrawiam i do zobaczenia.